Czy czujesz, że twój mózg jest na skraju eksplozji? siedemdziesiąt trzy wiadomości, pięćdziesiąt nowych postów, osiemnaście otwartych kart. To nie jest życie, to cyfrowe tortury. Mam dobrą wiadomość. To nie musi tak wyglądać. W tym odcinku zrobimy restart twojego systemu nerwowego. Dosłownie. Pokażę ci trzy proste ćwiczenia. Poczujesz fizyczną ciszę w tle. Mniej przebodźcowania, więcej skupienia. Zacznijmy. Przebodźcowanie zaczyna się w oczach. Cały dzień wpatrywania się w monitory. Czas na pierwsze ćwiczenie. Tarcza antycyfrowa. Krok pierwszy. Potrzyj dłonie. Krok drugi. Zamknij oczy. Przyłóż ciepłe dłonie do powiek. Ma być całkowita ciemność. Oddychaj głęboko. Poczuj ciepło. Nie myśl o ekranach. Pomyśl na przykład o czarnym aksamicie. To jest twój cyfrowy odwyk. Oddychaj głęboko i powoli. Po trzydziestu sekundach powoli, bardzo powoli. Odsuń dłonie i otwórz oczy. W momencie paniki nasz umysł odlatuje. Musimy go zakotwiczyć. Czas na drugie ćwiczenie. Uziemienie cztery, cztery, sześć. Dotknij stopami podłogi. Mocno. Poczuj swoje siedzenie. Teraz wdech. Licz do czterech. Wstrzymaj. Licz do czterech. I długi, powolny wydech. Licz do sześciu. Zrób to trzy razy. To jest tlen, który mówi twojemu układowi nerwowemu: jestem bezpieczny. Skup się na dotyku stóp. W ten sposób wracasz do ciała. Kolejny element to pętla myślowa. Kiedy myśli krążą wokół tysiąca spraw. Wyciszamy ją ćwiczeniem numer trzy, pięć zmysłów, pięć pytań. Rozejrzyj się. Pytanie pierwsze. Wymień pięć rzeczy, które widzisz. Pytanie drugie. Wymień cztery rzeczy, które czujesz dotykiem. Pytanie trzecie. Trzy rzeczy, które słyszysz. Pytanie czwarte. Dwie rzeczy, które czujesz węchem. Pytanie piąte. Jedna rzecz, którą mógłbyś smakować. Gratulacje. Właśnie wygrałeś z automatycznym myśleniem. Zrobiliśmy to. Oczy, ciało, umysł. Następnym razem, gdy poczujesz, że internet cię pożera, użyj tych cyfrowych kluczy do ciszy w tle. Jeśli ten film przyniósł ci choć jeden procent spokoju, zostaw łapkę w górę. A jeśli chcesz budować trwałą ciszę w tle w swoim życiu, subskrybuj. To jest twoje antidotum na cyfrowe przebodźcowanie. Włącz dzwonek, by nie przegapić kolejnej pigułki spokoju.